Ile zarabia doktor na uczelni? Czy warto poświęcić długie lata na naukę, pogłębianie wiedzy z danej dziedziny i prace naukowe, tylko po to, żeby zdobyć tytuł doktora? Polskie uczelnie dobrze płacą swoim pracownikom. Pytanie to kłębi się w głowach tysięcy studentów, którzy tylko marzą, by zdać kolejną sesję. Ile zarabia doktor na uczelni? Czy warto kontynuować naukę i nie poprzestawać na zdobyciu tytułu licencjata lub magistra? Tłumy najzdolniejszych studentów starają się pozostać na uczelni i tylko czekają, aż zwolni się wakat, by mogli spełnić się w roli wykładowcy. Po drugiej stronie katedry wcale nie jest tak kolorowo, a posada naukowa nie zwalnia z obowiązku ciągłego pogłębiania wiedzy. Na uczelni nie wykładają jedynie doktorzy i profesorowie, zajęcia ze studentami prowadzą również magistrzy, którzy są na początku drogi w karierze naukowej. Wysokość płac nauczycieli akademickich ustala się na podstawie rozporządzenia ministra nauki i szkolnictwa wyższego dla pracowników uczelni publicznej. Pensja wykładowców jest ustalana przez Senat uczelni. Na ten cel przeznaczane zostają pieniądze z państwowych dotacji, jak również te, które sama zarobi na siebie szkoła. Wielkość placówki, kondycja finansowa oraz region, w którym się znajduje, to wszystko wpływa na wysokość zarobków wykładowców, którzy prowadzą na niej zajęcia. Doktor na uczelni, zarobki. Lepiej płacą na państwowej czy prywatnej uczelni. Doktor zarabia średnio dwa i siedem dziesiątych tysiąca złotych brutto na pełnym etacie, jednak rzadko zdarza się, aby ktoś chciał pracować za tyle w jednym miejscu. Najczęściej obowiązuje stawka godzinowa, to zwykle od trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych za czterdzieści pięć minut pracy. Przypomnijmy tylko, że wykład trwa zazwyczaj jeden i pięć dziesiątych godziny.
Zupełnie inaczej sytuacja przedstawia się na uczelniach niepublicznych. Doktor w tym przypadku może liczyć na wynagrodzenie rzędu od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych za niecałą godzinę wykładu. Wszystkie zarobki na uczelniach prywatnych są o kilkadziesiąt procent wyższe niż te, które są proponowane wykładowcom w państwowych placówkach. Doktor habilitowany zarobki. Ile zarabia doktor habilitowany na uczelni? Doktor habilitowany jest o stopień wyżej w hierarchii uczelnianej. Wynagrodzenie za czterdzieści pięć minut to przeważnie czterdzieści do pięćdziesięciu pięciu złotych, jeśli pracuje on na pełny etat, trzy tysiące pięćset złotych. Następny jest profesor nadzwyczajny, który może liczyć na trzy i dziewięć dziesiątych tysiąca złotych, czyli od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych. Bywa również, że jego wynagrodzenie za niecałą godzinę to sto złotych, jednak sytuacje takie należą do rzadkości. Profesor zwyczajny, który wbrew nazewnictwu jest o stopień wyżej od tego nadzwyczajnego, zarabia powyżej siedmiu tysięcy złotych, wszystko zależy od piastowanego stanowiska. Rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego zarabia miesięcznie trzynaście i dwie dziesiąte tysiąca złotych, a to tylko jego podstawowa pensja. Do tej kwoty należy doliczyć dodatek funkcyjny, pięć i osiem dziesiątych tysiąca oraz dodatek specjalny, ponad dziesięć tysięcy. Co łącznie daje prawie trzydzieści tysięcy złotych, więc wysiłek i poświęcenie wielu lat nauce czasami przynosi wymierny efekt.